Cześć. Chciałbym pograć w tenisa, jest piękna pogoda. Kurczę, ale nie mam z kim. Chciałbym poprawić backhand, serwis też wymaga pracy. Niestety nie mam środków na trenera, na lekcje. Fajnie by było zagrać z Samprasem, z Federerem, z Nadalem, może ze Świątek. No tak, ale to nie leży chyba w moich możliwościach. Co z tym zrobić? Jakie jest rozwiązanie? Rozwiązanie jest proste. Zagrajmy na ścianie. Zapraszam. Uwierzcie mi, ściana pomaga w rozwiązywaniu wielu problemów. Ściana to niezłomny partner, nie psuje piłek, jest zawsze wtedy, kiedy ty chcesz. Pomaga w wielu, wielu kwestiach.